Witajcie na kanale Wiejska Kurka. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, co słychać znowu u naszych kurek, gołębi, kaczek, u wszystkiego. Na początku jak możecie zobaczyć wszystkie młodziki, no prawie wszystkie, czyli te trzy, ten jeden oraz ten jeden, czyli razem ich jest 3, 4, 5. Już są takie duże, że chodzą sobie po całym gołębniku, chodzą po półkach, tych daszkach, ale jeszcze jakby tak nie latają. Jeszcze nie widziałem, żeby na wolierę wychodziły, ale to powinno się za niedługo zmienić. Powinny się nauczyć latać. Więc one za niedługo będą też wylatywać tam, gdzie ich rodzice. A tam, o tu, są kolejne dwa młodziutkie. Dzisiaj obrączkowane. Siedzą sobie tutaj. No, nie wiem, na pewno z tydzień mają, półtora może. Tak, gdzieś z półtora tygodnia mają, więc akurat dzisiaj już takie ostatnie były dni, żeby je zaobrączkować. A tu sobie zrobiły pawiki, gniazdko i sobie siedzą na dwóch jajeczkach. Będę musiał im tu posprzątać, z tych gniazd powybierać tam wszystko, ale to zrobię już kiedy indziej. Może jak długi weekend będzie, to zobaczę, bo już dzisiaj nie zdążę. Dentusy przeniosły się same z własnej woli do klatek na szopie. Mają tam jajka, więc niech sobie tam siedzą. Mi to nie przeszkadza, a wręcz się cieszę, bo będę miał dentusy i nie będą przeszkadzać tam i nie będą się parować z niechcianymi innymi gołębiami. O, no, nie otworzę. Nie otworzę, niestety nie pokażę wam, bo się te drzwiczki zatrzasnęły, więc na razie nie. A teraz nie mam jak, bo mam rękę zajętą, więc wam nie pokażę. Chyba mają dwa jajka. I tak siedzą już z kilka dni. Sama się przeniosła jedna, on za nią poleciał i tak siedzą od kilku dni se w tej klatce, póki ich nic nie zeżry, to będą sobie tam siedzieć. No, wypuszczać będę je, chcę zrobić, żeby tutaj dawać zawiasy. Tutaj gdzieś takie otwieranie i żeby otwierać z okna, żeby tutaj nie otwierać im tej woliery, bo kury wchodzą, jedzenie im zjadają, które jest tutaj.
I dlatego chcę tak zrobić. No i też, żeby nic im tutaj w razie czego w dzień nie wlazło, bo wiadomo, wszystko może się wziąć. A tutaj będę mógł otworzyć i one sobie od razu z gołębnika wylecą i się nauczę tędy wylatywać. Niestety była tu brzoza i niestety uschła. Będę musiał kiedyś tam wziąć im przywieźć jakąś, kupić. Tutaj do tej beczki teraz jest wsypywane ziarno dla gołębi. Ziarno dla gołębi, a ziarno dla kur jest wsypywane do tej beczki, w której była kiedyś gnojówka w zeszłym roku. Tu wejdzie znacznie dużo jedzenia kurom. Worek, może trochę ponad worek, bo tu jest 120 litrów, więc będą miały więcej co jeść i nie będzie trzeba im cały czas przywozić. Kaczki siedzą. O, popatrzcie, nawet kaczka z kurą siedzi. A to jest ta kura, co tak słabo chodzi. Ale jak i nic nie robi, to niech siedzą razem. O, tu widzę jajko. To jajko jest kaczy. Dobra, tutaj nasza Bożenka siedzi na kaczych, ale to jak chce, niech siedzi. Ona wychowa. Kolejna kaczka siedzi tu. Oraz kolejna powinna siedzieć gdzieś tam, ale nie widzę. Więc nie wiem, czy... A, jest! Ona zawsze siedzi na tym takim do równania terenu, takiej maszynie. I się pucuje zawsze w tym samym miejscu, zawsze o tej samej porze. Wychodzi się, pucuje, a koło niej zawsze sobie siedzi jej kaczor. No i oczywiście zazwyczaj towarzyszy im ta staropolska. No, ona już będzie się wracać do swojego gniazda, bo ileż przecież się można pucować. To zaraz powinna siąść, nie wiem ile ona już siedzi, czy w ogóle się kiedyś te kaczki wyklują. No, mamy prawie maj, więc chyba już się powinny zacząć kluć. Te kaczuszki i kurczęta siedzą se tu. Kaczki jak zwykle robią błoto. Kurczęta już ładne urosły, widać które kury, widać które koguty już się biją, więc kogutów będzie sporo.
A brahmy były na dworze, ale już są zamknięte, też siedzą. Też po nich widać, który kogut będzie, a który kogut kura. Nawet z tych już widać, co były pod kwoką. Niestety kwoka jakoś tak, chyba w święta? Tak, święta. W zeszłym tygodniu w niedzielę. Siedziały sobie na dworze z nią w klatce, a ona zniosła jajko, więc jak zniosła jajko, no to już niestety przestała kwoczyć. To przełożyłem je do brahmy. No i w tym odcinku to będzie wszystko. Zapraszam Was do subskrybowania, komentowania oraz lajkowania moich filmów. Zapraszam na TikToka oraz Instagrama. Do zobaczenia i pozdrawiam.